Like they have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the f does it matter, man?
Piłkę z własnego pola karnego, teraz jeszcze Lancelli! Gol! Gol! Co za historia!
Na pole karne, szansa i jeden do zera! Bramka Luka Tomasa w dziesiątej minucie.
I to jaka bramka, przepięknie zamknął tę akcję.
Dwight McNeil złapał na zamach Alana. Dwight McNeil! Coś niezwykłego, przymierzył perfekcyjnie Dwight McNeil.
Stać Chelsea na początku sezonu.
Reece James! Na co ich stać na wszystko? Reece James!
Jeszcze zabrał piłkę Gündogan. Gündogan! Fantastyczny gol! dwa do zera!
Ależ bomba, samo okienko!
Przyjęcie Iheanacho, pole karne, Iheanacho!
Gol! Wspaniale to zrobił, wspaniale, naprawdę idealny strzał, szybka noga między dwójką.
Do środka Portugalczyk, Pogba i gol! Kapitalny strzał!
Virgil van Dijk, Mohamed Salah! Gol! Przymierzył, huknął, piłka wylądowała w okienku.
Będzie strzał Lameli, gol! Co za bramka! Znowu to zrobił! Paul Pogba, dobry dribbling, Pogba, lewa noga i gol! O panie! Paul, pięknie!
Kane do Sona. Son jeden do zera! trzynasta minuta, wspaniały gol Koreańczyka.
Wijnaldum, Wijnaldum! Ależ fantastyczny strzał Holendra!
Bruno Fernandes! Co za gol Fernandesa! Jak on to zrobił?
Son do Kane'a, Kane, Kane! Gol! dwa zero!
Ależ ich skarcili teraz. Co to był za kontratak Tottenhamu?
W meczu z Aston Villą. No i teraz kolejna kontra. To też jest w sumie rzadkość, żeby Leeds kontratakowało, bo... Uwaga, strzał, ale gol! Fantastyczny! Harrison!
Kolumbijczyk dopada do piłki, James Rodriguez! Ależ fantastycznie zmieścił to od słupka!
Zostawił szansę jednak. Xhaka, strzelaj gol!
Doherty. Kane! Co za bramka Harry'ego Kane'a! On jest niemożliwy!
No ale to nie nastąpiło.
Nicola Pepe! Fantastyczny gol Iworyjczyka, za dużo miejsca!
Lewego boku Jamesa Justina, Maddison!
Oj, oj, oj,
Ale bramka cztery jeden!
Co on zrobił?
Dysproporcja teraz, kapitalne zagranie Bruno, Edinson Cavani, Cavani! Ależ gol Urugwajczyka! Co to była za akcja?
Bukayo Saka, Saka! I gol! trzy do zera!
Więc Willy Boly musiał uważać. Sebastian Haller!
W końcówce tej pierwszej odsłony, ależ bramka!
Dopiero dwadzieścia jeden punktów. Uwaga, Callum Robinson! Co to za gol! A to na to nabiegł!
Michail Antonio Lingard! Nieprawdopodobne trafienie Jesse'ego Lingarda!
A jednak Willian trzy do jednego! Cudowne uderzenie Williana, jak już...
Walczyli rzut wolny, Sterling, gol! cztery do zera, ale przymierzył Sterling. Bergwijn do Hojbjerga, Hojbjerg! Fantastyczna odpowiedź! jeden dwa!